Szokujące. Tak niszczą opozycję w Polsce. Banda Tuska chce wsadzić do więzienia ministra Zbigniewa Ziobro za to, że nielegalna komisja uciekła przed przesłuchaniem.
Przepraszam, powinniśmy płynnie przejść do realizacji mojego wniosku formalnego.
Mimo że został skutecznie doprowadzony na przesłuchanie,
Puśćcie mnie państwo, chcę wyjść do policji.
to przetrzymali go w garażu Sejmu
Wzywanie go dzisiaj miało cel polityczny.
i przegłosowali wniosek o areszt.
Kto jest za?
Najbardziej leniwy rząd w historii Polski potrzebuje tematu zastępczego.
Nie chcieli słuchać Zbigniewa Ziobro. Cenniejsze dla nich było przegłosowanie wniosku o 30-dniowy areszt.
W czasie, gdy drożyzna drenuje portfele Polaków, oni jedyne co robią, to niszczą opozycję.
To będzie zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy.
Im nigdy nie chodziło o prawdę, tylko o polityczną zemstę.
Napis jebać PiS, bo dokładnie to oznacza te 8 gwiazd. Jest to hasło przewodnie mojej myśli politycznej.
Umieścić w areszcie w ramach kary.
Czy naprawdę chcecie, żeby rządzili wami ludzie chorzy z nienawiści?